Dzień dobry, setkę i zakąskę bym poprosił. Dziękuję, czy można od razu zapłacić?
Nic pan nie płaci, to na koszt firmy.
Naprawdę? Dziękuję. Dzień dobry, dwie setki i zakąskę bym poprosił. Dziękuję, czy można od razu zapłacić?
Nic pan nie płaci, wszystko jest na koszt firmy.
Czy mógłbym domówić jakiś deser dla dzieci, pół litra dla mnie i żony? Oczywiście, zaraz przyniosę. I chciałbym od razu zapłacić za wszystko.
Za nic pan nie płaci, to na koszt firmy.
Przepraszam, to uprzejme, ale piję tu i jem już trzeci dzień i jeszcze nic nie zapłaciłem. Czy mógłby mi pan to wyjaśnić?
Oczywiście, to bardzo proste. Widzi pan tego pana i tę panią za oknem?
Tak, widzę.
No widzi pan, to jest moja żona, a ten pan to mój szef. On pieprzy moją żonę, a ja jego interes.